e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
O Gesù, perdona le nostre colpe.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole.
Przeto orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo.
Crazy scene just
Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Aktualności jedynki. Ewa Mierzejewska. Zełenski po kłótni w gabinecie owalnym z Trumpem opuścił Biały Dom, nici z podpisania umowy o wydobyciu minerałów ziem rzadkich. Niepokojące wieści z Watykanu.
Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta
Stan papieża się pogorszył. Czesi walczą z ogromnym pożarem.
Do tego potrzeba bardzo dużą ilość wody, środka pianotwórczego, strażaków też.
Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Miłosierdzia, módl się za nami.
Wołodymyr Zełenski opuścił Biały Dom bez umowy, za to w atmosferze politycznego skandalu. Umowa o wydobyciu minerałów ziem rzadkich na Ukrainie nie została podpisana. Odwołano też wspólną konferencję prasową. Wcześniej doszło do kłótni między politykami. Prezydent Trump powiedział, że Wołodymyr Zełenski nie był dziś gotowy na pokój.
Matko Łaski Bożej, Matko Nadziei, Matko Nieskalana, módl się za nami.
Niech wróci wtedy, gdy będzie na to gotowy, mówił po rozmowach z prezydentem Ukrainy. Podczas spotkania z prasą w Białym Domu doszło do kłótni prezydentów. Amerykański zarzucił ukraińskiemu, że ten nie wykazuje wdzięczności Amerykanom za wsparcie, jakie otrzymała Ukraina.
Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona,
Wołodymyr Zełenski zaś zarzucał Amerykanom brak zrozumienia sytuacji na Ukrainie.
O szczegółach Paweł Buszko.
módl się za nami.
Nie jesteś w pozycji, by cokolwiek dyktować, nie okazujesz szacunku. Tak Donald Trump, żywo gestykulując i podniesionym głosem, zwrócił się do ukraińskiego prezydenta.
Matko najmilsza, Matko przedziwna, Matko dobrej rady, módl się za nami.
Po tym, jak ten próbował prostować wypowiedzi amerykańskiego prezydenta dotyczące wojny na Ukrainie. Wołodymyr Zełenski z kolei na zarzut, że to nie on tutaj rozdaje karty, odpowiedział Donaldowi Trumpowi, że wojna na Ukrainie to nie jest karciana gra. Do kłótni włączył się też wiceprezydent J.D.
Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno roztropna, módl się za nami.
Vance. Wymiana ostrych zdań trwała kilka minut. Po zakończeniu relacji z Białego Domu prowadzący program w studiu ukraińskiej telewizji 1+1 nie kryli zdziwienia i zaskoczenia, ale też wskazywali, że prezydent Zełenski spotkał się z ostrą reakcją po tym, jak próbował prostować nieprawdę dotyczącą wojny na Ukrainie.
Panno czcigodna, Panno wsławiona,
Paweł Buszko, Polskie Radio.
Korespondent Polskiego Radia Marek Wałkuski miał okazję z bliska obserwować kłótnię przywódców.
Panno można, módl się za nami.
Na antenie radiowej Trójki mówił o dyplomatycznej katastrofie.
To było coś, czego ja rozmawiałem z amerykańskimi dziennikarzami, czego nikt jeszcze w gabinecie owalnym nie widział.
Panno łaskawa, Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami.
No i dyplomatyczna katastrofa, to nie ma co ukrywać. Myślę, że żadnej stronie nie zależało na tym, no ale przy okazji takich sytuacji wychodzi to, co naprawdę uczestnicy takiej dyskusji czują. Po prostu wyrzucili z siebie to, co każdy w nich miał i najwyraźniej to, co zobaczyliśmy.
Stolico mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha
Myślę, że to będzie jedno z najbardziej najsłynniejszych w historii w ogóle spotkań w gabinecie owalnym.
Po ostrej wymianie zdań z pokoju owalnego wyproszono dziennikarzy, a rozmowy, ale jeszcze tylko przez chwilę, były kontynuowane bez ich udziału.
Świętego, módl się za nami.
Papież Franciszek, który jest w szpitalu z powodu zapalenia płuc, doznał kryzysu oddechowego, w wyniku którego miał torsję.
Przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, różo duchowna, módl się za nami.
Podano mu powietrze i dobrze zareagował, tak podaje Watykan. W konsekwencji doszło do pogorszenia funkcjonowania układu oddechowego. Papież jest wentylowany mechanicznie, ale jest przytomny i współpracuje z lekarzami. Prognoza w dalszym ciągu pozostaje niepewna. Kilkadziesiąt jednostek Straży Pożarnej bierze udział w akcji gaśniczej w Hustopecze nad Beczwą w Czechach.
Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, módl się za nami.
Około południa kilka wagonów towarowych i cystern przewożących benzen wykoleiło się, w wyniku czego doszło do wycieku łatwopalnej, szkodliwej substancji i potężnego pożaru. Strażacy od kilku godzin starają się ugasić płomienie zarówno z ziemi, jak i powietrza. Rzecznik prasowy komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej Karol Kieszkowski powiedział, że ten pożar jest wyjątkowo trudny do ugaszenia.
Arko Przymierza, bramo niebieska, gwiazdo zaranna, módl się za nami.
W każdej cysternie to jest, strona czeska poinformowała nas, tutaj Państwowa Straż Pożarna, to jest 60 ton benzolu. I jeżeli mamy 10 cystern, no to jest 600 ton benzolu, czyli bardzo duża ilość tego materiału palnego, substancji palnej.
Uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych,
Do tego potrzeba bardzo dużą ilość wody, środka pianotwórczego, strażaków, też no, oczywiście całą akcję też trzeba zabezpieczyć logistycznie.
pociecho migrantów, módl się za nami.
Eksperci podkreślają, że choć dymu jest dużo, to nie zmierza on do naszego kraju. W przyszłym tygodniu Sejm ma zająć się immunitetem Mariusza Błaszczaka.
Pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, módl się za nami.
W środę na niejawnym posiedzeniu wnioskiem zajmie się Komisja Regulaminowa, a w czwartek Sejm na posiedzeniu plenarnym. Chodzi o ujawnienie przez niego w lipcu 2023 roku tajnych planów obronnych Polski i wykorzystanie ich w kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości. Błaszczak zapowiada, że nie zrzeknie się immunitetu i wciąż jest przekonany, że postąpił słusznie.
Królowo patriarchów, Królowo proroków, Królowo apostołów, módl się za nami.
A zrobiłem to dlatego, żeby dziś rządzący nie mogli wrócić do koncepcji obrony na Wiśle.
Ujawnione przez ówczesnego szefa AMON-u plany zakładały obronę od linii Wisły w razie ataku ze wschodu.
Królowo męczenników, Królowo
Aktualności.
Więcej rowerów oraz nowe lokalizacje wypożyczalni.
wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami.
Już jutro, 1 marca, startuje system wypożyczenia miejskich rowerów w Warszawie.
Podobnie jak w zeszłych latach wypożyczenie roweru na 20 minut będzie bezpłatne. Kolejne 40 minut będzie kosztować złotówkę, a rower elektryczny 6 złotych.
Królowo wszystkich świętych,
Maciej Dziubiński z Zarządu Dróg Miejskich w Warszawie powiedział, że będzie więcej stacji i samych rowerów.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, módl się za nami.
Mieszkańcy będą mieli do dyspozycji 3355 rowerów i 337 stacji.
System rowerów miejskich w Warszawie jest uruchamiany po raz 14.
Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo pokoju, módl się za nami.
Maciej Mysąc z Zespołu Doradców Gospodarczych TOR wskazuje, że rower staje się skuteczną alternatywą dla innych środków komunikacji.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie.
Staje się pewną alternatywą w ogóle do przemieszczania się.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
W stolicy system tras rowerowych ma ponad 800 km długości, a władze Warszawy zapowiadają jego rozbudowę.
wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Aleksander Pszoniak, Polskie Radio.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
A to są wiadomości sportowe. Andrzej Grabowski, zapraszam. W piłkarskiej Ekstraklasie nie kończą się problemy łódzkiego Widzewa. Na początek 23. kolejki Widzew pojechał na mecz z Radomiakiem i choć od 14 minuty prowadził, to w 90.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
minucie wyrównał Dadaszew i skończyło się remisem 1-1. O 20:30 jeszcze mecz Górnika Zabrze z Cracovią.
Módlmy się.
Zimowo Heerenveen Puchar Świata w łyżwiarstwie szybkim i gorszy dzień Angeliki Wójcik, która na 500 metrów była 11 i oddaliła się.
Boże, Ojcze Chrystusa, naszego Zbawiciela, który w Maryi, świętej Dziewicy i troskliwej Matce dałeś nam obraz Kościoła, ześlij swego Ducha, aby pomógł nam w naszych słabościach, abyśmy wytrwali w wierze, mogli wzrastać w miłości i wspólnie zmierzać do celu błogosławionej nadziei.
Jej szansa na sukces w klasyfikacji końcowej. Wyżej dziś dziewiąta Kaja Ziomek-Nogal, najlepsza Holenderka Kok. W klasyfikacji ogólnej nadal prowadzi Amerykanka Jackson, Wójcik nadal druga. Wśród mężczyzn ósmy dziś Marek Kaja. W niedzielę na finał Pucharu Świata raz jeszcze wyścigi na 500 metrów. Zimowo również Trondheim i Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym. Zaskoczkami już pierwsze treningi, ale dla Polaków poza pierwszą rundą nie przesadnie udane. W czołówce wyróżnili się Słowenia Slaniszek, Norweg Forfang i Niemiec Wellinger. Jutro o 20:30 kwalifikacja, konkurs w niedzielę.
Przez Chrystusa Pana naszego.
Dziś za to konkurs kobiet z 29. miejscem Anny Twardosz i złotym medalem Słowenki Niki Prevc, która zaczyna ścigać się z sukcesami najsłynniejszego ze swoich braci, Petera Prevca. Tu zatrzymujemy się i zapraszamy na kronikę sportową, a w niej spotkanie z człowiekiem z dużym zacięciem. Kamil Knapczyk w miesiąc przejechał na rowerze Półwysep Arabski. Pokonał 4000 kilometrów. Miał też pewne marzenie – zobaczyć w Arabii Saudyjskiej mecz Cristiano Ronaldo.
Wzdłuż Zatoki Perskiej jechałem dosłownie kilka kilometrów, bo odbiłem na Riyad. Chciałem tam pojechać z racji tego, że to jednak stolica i chciałem odwiedzić stolicę, a dwa to wyliczyłem sobie, że dojadę na mecz drużyny Cristiano Ronaldo i będzie mi dane obejrzeć ten mecz, tylko sprawdzałem to w pośpiechu i nie zobaczyłem, że to jest mecz wyjazdowy, więc bite 3 dni cisnąłem po 200 kilometrów dziennie, żeby to 600 kilometrów pokonać.
Pieśń Oremus pro Pontificem Nostro. Módlmy się za Ojca Świętego naszego Franciszka. Niech Pan zachowa go przy życiu, umacnia i uczyni szczęśliwym na ziemi
Dojechałem i chcę kupować bilet, okazuje się, że grałem na wyjeździe gdzieś tam w ogóle na pustyni.
Gdzie byłeś wcześniej?
No, dzięki Bogu nie, bo naprawdę bym się mocno zdenerwował.
i nie pozwoli oddać go w ręce jego nieprzyjaciół.
A cała bardzo ciekawa rozmowa Kuby Nizińskiego z Kamilem Knapczykiem właśnie w dzisiejszej kronice sportowej. Zaczynamy o 22:33.
Pan z wami i z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki.
W centrum i na północy kraju zachmurzenie duże z opadami deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu. Na południu początkowo zachmurzenie duże, ale potem opady będą zanikać.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
W górach opady śniegu, później rozpogodzenia i mgły miejscami marznące, ograniczające widzialność do 300 metrów.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Od minus 2 stopni na południu i około 1 na plusie w centrum do plus 3 na wybrzeżu. Chłodniej w rejonach podgórskich w nocy od minus 6 do minus 3. Morska prognoza pogody na Bałtyk Południowy i południowo-wschodni ważna do 7. Sytuacja baryczna z godziny 15. Niż z ośrodkiem 1018 hektopaskali nad centralną Polską przemieszcza się powoli na północny wschód. Klin wyżowy z nad Danii i Bałtyku Centralnego utrzymuje się. Ostrzeżeń o wietrze nie ma. Bałtyk Południowy, wiatr północno-wschodni do północnego 4 do 5, na południu i wschodzie porywy do 6 w Beauforta. Stan morza 2 do 3. Temperatura.
Salve Virgo Virginum, pozdrowiona bądź Panno nad pannami. W dzisiejszej modlitwie kamerzysta oprócz obrazu, który jest na głównym miejscu na placu Świętego Piotra, obrazu Madonna della Colonna, Mater Ecclesiae, Matki Kościoła, czczonej od wieków w Bazylice Świętego Piotra, pokazywał nam również przyniesiony zapewne przez pielgrzymów obraz Maryi Trzykroć Przeciwnej, Marii Szensztackiej, czczonej właśnie przez ten ruch w sposób szczególny. Piękny obraz. Pamiętajmy w modlitwach o Ojcu Świętym. Słyszeliśmy w ostatnim komunikacie, że było pewne pogorszenie dzisiaj po południu jego stanu zdrowia. Udało się oczywiście wyprostować tą sytuację, więc nie przestawajmy modlić się w intencji zdrowia Ojca Świętego, ale tak jak powiedział kardynał Fernandez, Módlmy się również za wszystkich tych, którzy w tym szczególnym, dramatycznym i pełnym cierpienia momencie na świecie dźwigają ciężary wojen, chorób i ubóstwa. Módlmy się również za rządzących, aby potrafili znaleźć godną drogę pokoju. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za wspólną modlitwę. Modlił się wraz z Państwem i tłumaczył dla Państwa Rafał Fleszar. Spokojnej nocy.
Great ideas can come from anywhere. With Wix, you decide where they go. Put your ideas into play with AI and watch them shape every aspect of your website. Explore as many layouts and designs as you want. Then zoom in and dictate the mood and vibe. And when it all comes together, launch your idea into the world where it belongs. It's your business, your website. You do it yourself. On Wix.
Senator from Louisiana.
Thank you, Mr. President. Mr. President, with me today is Mr. John Lowry, who's one of my colleagues from my office, who's been a big help to me. Mr. President, as you know, When Vice President Harris and President Trump ran against each other for the presidency, one of the planks in President Trump's platform was that he was going to review every penny of federal government spending. Why did he say that? Why did he promise to do that? Well, first, there's a moral principle involved. People worked hard for their money, and when they give it to government, they're entitled to expect government to spend it efficiently. Number two, President Trump ran on that plank because of our debt. The federal debt is $36.5 trillion. You know, we throw these numbers around like a trillion, you know, we start to take them for granted. To give you a little perspective, this $36.5 trillion, it grows bigger by the second. It's going to increase. If we just keep doing what we've been doing, it's going to increase $1 trillion every 100 days. If we just keep doing what we've been doing, it's going to increase $10 billion a day. Today, nothing changed. We added $10 billion in debt. That's also $417 million an hour. That's $6.9 million a minute. I think I've been talking about a minute. We just added $7 million to our debt. That's why the president wants to get rid of spending porn. The reaction here in Washington, Mr. President, has been breathtaking. I understand Washington is not exactly a slice of America. I get that. I understand that Washington is not normal. Normal in Washington, D.C. is a setting on the dryer. So I get all that. We're different in Washington. But the pushback to President Trump's effort through Mr. Musk and his team to reduce spending has just been extraordinary. I mean, people are barking and yelping and shrieking about it. They sound like the game room in a mental hospital.
And I get that a lot of people don't like President Trump, and I get that many people don't like Mr. Musk. And I get that Mr. Musk is different. I kind of like that. I mean, I like different. You know, he's the sort of guy that would wear, I don't know, he'd wear Crocs to a wedding. I get that. I find it kind of refreshing. But nobody's ever called him a dummy. And he's found an incredible amount of waste and abuse of taxpayer money, what I call spending porn. I'm not going to repeat everything I repeated or I said the first time we talked about this, but Mr. President, it seems to me to be, once again, extraordinary that people are mad at President Trump and Mr. Musk for the process they're using. But no, they're not mad about the money being wasted. I mean, Mr. Musk, whether you like him or not, he's found, for example, $7.9 million he found we spent to teach Sri Lankan journalists to avoid binary gendered language. He's found money that was given to an NGO to empower the LGBT community in Armenia. He found $1.5 million that we spent to rebuild the Cuban media ecosystem. $2.1 million to the BBC to strengthen the media ecosystem in Libya. $8.3 million spent for equity and inclusion education in Nepal. Does no one care about how the money was actually abused and wasted? Mr. President, it's not unusual for me to be disappointed for some things I see in Washington. And under the last administration, I have to admit, I was disappointed just about every single day. I'd almost gotten used to it. But last week, and this is what I want to talk about, Mr. President, I read a story. It was a story about the abuse of taxpayer money in the last administration. And it was so nauseating that it triggered my gag reflex. In April of 2024, not that long ago, the EPA under President Biden gave $2 billion in taxpayer money to an organization that had absolutely no experience that was backed by a very prominent Democratic politician by the name of Ms. Stacey Abrams. Here's what happened. In 2022, as you know, Mr. President, President Biden and my Democratic colleagues passed the Inflation Reduction Act. Not a single Republican voted for it. Not one, either in the House or the Senate. We knew at the time that spending $1.2 trillion, that's what the Inflation Reduction Act cost, would only make inflation worse, not better. And even President Biden eventually admitted that the Inflation Reduction Act did absolutely nothing to raise prices. Even President Biden, at the end of his term, admitted that. So where did all the Inflation Reduction Act money go? Fair question for taxpayers to ask. I mean, there's nothing wrong with wanting to know what they do with our money. Let me say that again. There's nothing wrong with wanting to know what they do with our money. So where did all the Inflation Reduction Act, this $1.2 trillion, go? Well, President Trump and DOGE, the